Cześć, siemano, tutaj kolejny odcinek z serii Zagrajmy w Football Manager 2013. Widzieliśmy się tutaj z Cracovią, gdzie wygrałem 3-1, potem był mecz z Okocimski Brzesko, wygrany 3-2 po bramkach Gołąbiewskiego i jednej bramce Jakuba Biskupa. Potem nieoczekiwane zwycięstwo z Zawiszą Bydgoszcz aż 5-0, gdzie James Lahouse strzelił bramkę i zaliczył fantastyczny mecz razem z Petrem Pawlikiem i Robinem Nlisą, który strzelił dwie bramki. Dolkan Ząbki 1-1, Gołąbiewski strzelił bramkę i kontuzja mojego najlepszego zawodnika Fode Manzear. Manzear dostał kontuzję na 2 do 3 miesięcy. To jest właśnie spowodowane tymi trzema przegranymi, bo mam słabą ławkę rezerwowych. I następny mecz Kolejarz Stróże, przegrany 3-2. W ostatnich minutach mi strzelili bramkę, a dla nas strzelił Jakub Biskup i Jan Pawłowski. Kolejny mecz, który graliśmy, był to Bogdanka, przegrany 2-1 i strzelił bramkę Dariusz Jarecki w końcówce. Oj, sorki. Następny mecz, który graliśmy i który wygraliśmy, był z ŁKS-em Łódź 2-0 po bramce Jamesa Lahouse i Daniela Gołąbiewskiego. Następnym moim meczem był Flota Świnoujście, który przegraliśmy 2-0. Już jestem, sorry. Musiałem przerwać i za 7 dni gramy kolejny mecz z GKS-em Katowice.
Zacząłem wcześniej, bo chcę wam pokazać transfery, których dokonali w Ekstraklasie i na świecie. Oraz w pierwszej lidze, bo w drugiej to nic ciekawego jest. Może zacznijmy od pierwszej, od Ekstraklasy. Pokażę wam tabelę. Prowadzi Korona Kielce, potem Lechia Gdańsk, Wisła Kraków, Ruch Chorzów. Lech Poznań słabo. I tak transfery. Kupisz do Vitesse, Cancarewicz. Dziwnie się nazywa. Do Jagiellonii taki drogi transfer za 1 100 000. Adam Danch do PAOK Ateny. Janoszka z Ruchu do Lecha. Cegliński z Okocimskiego do Śląska. Madejski z Miedzi do Lechii. I nic takiego ciekawego. Pokażę wam, co się w pierwszej lidze działo. Transfery. Najdroższym był Białkowski Kamil do Jagiellonii, ale słaby, Boże, za takie pieniądze. Zawistowski Paweł z Zawiszy do Cracovii i Plewa Dalibor z Niecieczy do Senicy. Teraz może wejdźmy. Już jestem, sorry, że tak stopuję, ale cały czas mi ktoś przeszkadza. Może dam transfery, świat, listopad. Nic ciekawego. Zacznijmy od czerwca. Z Realu Madryt do Manchesteru City. Kaka za 21 milionów. Z Udinese do Arsenalu Armero. Muszę zobaczyć tego kolesia. Lewy obrońca, bardzo dobry. Z Barcelony do PSG Adriano. Blanco. O, pamiętam go skądś. Czerwiec. To dam teraz lipiec.
Z Granady do Tottenhamu Sigueira. Nie wiem, czy to się tak czyta. Za 25 milionów. Chyba przepłacili mi się. Nie, nie ma już takiego ciekawego. O, jest. Grosskreutz z Dortmundu do FC Porto za 10,25 milionów. Demba Ba za 8 milionów do Chelsea, czyli w rzeczywistości się przełożyło. I nic takiego ciekawego w lipcu poza tym nie było. Hamsik za 46 milionów do Manchesteru City. Kroos, Toni Kroos do Manchesteru United za 22 miliony. Nie, za 31 milionów, sorry. Farfan za 29,5 miliona z Schalke do Chelsea. Perotti Diego z Sewilli do Arsenalu. Wrzesień. Nic ciekawego. W październiku coś było, też nic ciekawego. I w lipcu też nic ciekawego. Także zastopuję, zaraz wracam. I już jestem. Powracamy. Powracamy do ostatniego meczu rundy. Tak, to skład będzie wyglądał tak. Jarecki na lewej, Czerwiński na pewno nie. Pawlik będzie zagra tu. I do środka trzeba dać Rybskiego. Nie, Rybski na skrzydle zagra. Oldik P. Na prawym wejdzie Pawlusiński. Bo się bardzo Nelisę bym jeszcze wpuścił. Albo nie. O, to inaczej zagram. Tak o. Matthias Ganou w środku. Oldikpe Pawlik w środku pola. Na prawym zagra Czerwiński i skrzydła Rybski, Pawlusiński. No, to dobrze będzie. I Gołąbiewski, Nelise. Zagramy stylem płynnym. Z 6 rezerwowych. Nie będę nikogo brał z młodzieży, bo i tak bym ich pewnie nie wpuścił. Walczę o awans. Jakbym miał już zapewniony, bym na pewno kogoś wziął. Nigdy za ścisłe krycie. Tu bym dał tylko ścisłe krycie. I dalej jesteśmy faworytami. Rozpocznijmy mecz. Nieciecza GKS Katowice. Zaczynamy. Pawlusiński, nic z akcji nie wynikło. Nowak przy piłce. Dobrze, Czerwiński przy piłce. Czerwiński do Pawlusińskiego. Pawluski do Nelisse. Nelisse przy piłce. Pawlik, Oldikpe, Nelisse. Pawlik, składna akcja, Gołębiewski. Faul na Gołębiewskim. Mularczyka. Nie, Holożyńskiego. Holożyński, czerwona kartka. W 6. minucie, tak jest. Gramy w przewadze jednego zawodnika. Powinno być łatwiej. Gołębiewski z rzutu wolnego i ponad bramką. Nowak. Oldikpe. Nie. Magdziarz. Gancerz. Pawlik przejmuje piłkę. Pawlik. Pawlik. Oldikpe. Aj, Pawlik jeszcze przejmuje tą piłkę. Gołąbiewski. Wycofanie do Czerwińskiego. Pawlik. Czerwiński do środku. Pawlusiński. Czerwiński. Dośrodkowanie Gołąbiewski. Daniel Gołąbiewski. Strzał. Gol. 1-0.
Zaczynają goście. Daleka Dzida na Pitrego. Magdziarz. Magdziarz. Fonfara. Doskocz do niego. Pitry i Nowak przy piłce. Czerwiński. Nowak źle wyprowadził, ale Czerwiński odebrał Pawlik. Pawlik z piłką. Pawlik, uderzenie daleko obok słupka. Czy to nad poprzeczką? Nie widziałem. 25. minuta spotkania, 1-0. Termalica Bruk-Bet Nieciecza wygrywa z GKS-em Katowice. Zobaczymy ostatnie wyniki. A, nikt nie gra. A Sandecja jak tam? Sandecja wygrała swój mecz. Sabela od bramki. Oldikpe przejmuje piłkę. Gołąbiewski. Pawlik, Pawlik przy piłce. Pawlik wbiega w pole karne. Oddaje strzał obok słupka. Bramkarz wznowi grę. 44. minuta spotkania. Sabela od bramki. Oldikpe przejmuje. Gołąbiewski, Rybski, Jarecki, Jarecki, Oldikpe, Rybski po skrzydle, Rybski po lewym skrzydle. Podanie do środka Pawlik, Pawlik uderzenie, poprzeczka, Pawlusiński, ale uderzenie. Pawlusiński rzut wolnego, Nelisse. Nic z tej akcji nie było. Aj, Rybski dośrodkowanie. Nieciecia zasłużenie wygrywa. Tak trzymać. Tam jeszcze ogólne. Spróbuję zamienić skrzydła. Pawlusiński żółte tu ma, ale może Rybski coś pokaże. Także gramy, dawać. Gancerz, Kamiński, Sudo, Sobotka, Sobotka po skrzydle, Gancerz, Gancerz, Belincin, Sobotka, Czerwiński wybija piłkę, Nelisse, aj, nie przejął jej.
60. minuta spotkania. Sabela od bramki. Oldikpe, nie, Magdziarz. Magdziarz przy piłce, Magdziarz. Mathias, Gancerz, Pitry. Pitry wychodzi i ja pierdzielę. Strzela bramkę. Nelise zejdzie. Jan Pawłowski. Bardzo słabo gra. I wpuszczę. Po prostu zamienię tak. Wejdzie Rybski na środka pola. Oldikpe wejdzie na prawe skrzydło i Pawlusiński na prawe. Tam szybkie centry. Pawlik, Rybski. Ja może zatrzymam, żeby był ataki skrzydłami. Szersze pole gry. I dam tu ofensywa. Mathias Jarecki, Oldikpe. Wybija obrońca GKS-u Jarecki, Oldikpe, Rybski, Oldikpe. Dośrodkowanie Pawlusiński. Pawłowski. Czerwiński, Gołąbiewski, gol 2-1. Cofam to, będzie kontrola. I tu jeszcze dam utrzymanie piłki. I tu jeszcze utrzymanie piłki i dam podanie do nogi. Podania do nogi. Tak jest. Bez strat zbędnych. Żebyśmy się bronili, jak gramy w przewadze. Masakra. Rybski. Pawlik. Pawlusiński, Pawlusiński, Pawlusiński. Czerwiński. Podaj po skrzydle. Czerwiński dośrodkowanie. Gołąbiewski. I Sabela broni. Pawlik. Pawlik, kurde. Czerwona kartka. I kogo tu ściągnąć? Gołąbiewskiego muszę. I kogo wpuścić? Chorwata. Wpuszczę.
Muszę zagrać takim. Ataki skrzydłami usunę. I szybkie centry też. Jeszcze 6 minut spotkania. 89 minuta. Pitry, Kazimierczak. Kazimierczak. Kujawa, Kujawa, Kujawa. Ale strzał. Nadałoby się do reprezentacji Polski. Upiekło się nam dzisiaj. Czerwiński, jak zwykle zestresowany chłopak. Mamy najwięcej bramek strzelonych, ale mnie martwią bramki stracone. 22. Bez jeden tydzień. Dosek. Do francuskiego klubu. 34-letni. Chciałem go zatrudnić, ale trochę za stary. Myślę, może w przerwie, jak będzie jakaś luka, podpiszę z nim kontrakt, ale do Francji poszedł. Dobry, 17 wykończenia akcji. Sądzi, że nie zasługuje. Póki co. No. No to co się mi tutaj rzucasz, chłopie? Dobra, to teraz pokażę wam, terminarz wam pokazywałem, to teraz pokażę wam statystyki zawodników. Całkowite, tak jest. Średnia ocen najlepsza. 7,78. James Lahouse, Daniel Gołąbiewski 7,75, Robbie Nelisse 7,33. Trzy najlepsze średnie zawsze będę pokazywał, bo no zobaczycie, jak chcecie, to sobie zastopujecie.
Najwięcej meczy rozegrał Jarecki, Gołąbiewski, Pawlik. Najwięcej bramek Gołąbiewski, Nelise, Lachouse. Lachouse środkowy obrońca, 7 bramek. Asysty Mensaer 11, Biskup 6 i Gołąbiewski 5. Zawodnikiem meczu najwięcej był Daniel Gołąbiewski, Lachouse i Jarecki raz. Z Mansearem, nie wiem jak to się czyta, Ganou, Nelise i Nelise. Teraz pokażę Wam tabela. 33 punkty. Trzecia pod nami Olimpia Grudziądz 28 punktów razem z Zawiszą Bydgoszcz. Teraz statystyki piłkarzy. Najwięcej występów. Pilarz, Nikitowicz, Napierala. Najwięcej bramek Aleksander, Surdykowski i Gołąbiewski. Średnia ocen to James Lahouse, Daniel Gołąbiewski, Arkadiusz Aleksander. Asysty Fode, Mansear, Wolanski i Rocki. Zawodnikiem meczu Midzierski, Masternak, Wolski. Żółte kartki Markus, Glowacki, Trochim. Czerwone Baliga, Markus i Pawlak. Dobra. Terminarz. Widzimy się na meczu z Olimpią Grudziądz. Także po okienku transferowym, po przerwie zimowej. Także cześć, siemano, do zobaczenia.